Wezmę go do ekwipunku. Nie! Siemanko widzowie, po prostu wykopmy nie te drzewo, na pewno nie te drzewo, na pewno nie te drzewo, na pewno nie te drzewo. Wykopmy sobie te drzewo. Naszym celem jest zdobycie diamentów, tak jak zwykle. Więc no. Kopiemy drewno, drewienko, drewienko. Gdzie drewnienko? Dobra. Robimy tutaj to. Dobra, crafting. Jak dotknę granitu, to będzie najgorsze, bo jak dotknę granitu, to dednę. Więc ja uważam, żeby nie dotknąć granitu, a ty w tym czasie zostaw suba na tym kanale, żeby, żeby ten film się tak szybko nie skończył. Mam taki jeszcze challenge, że nie mogę iść z tego miejsca. Dobra, trochę był lag, ja tu sobie ten, ja tu zrobiłem komendę, żeby to działało, że jak dotknę granitu, wy, a zginę. Powinno działać. Nie testujemy tego oczywiście, bo jak dotknę granitu, to wtedy się film skończy. I to jest jeszcze gorsze, że nie możemy wykopać granitu, bo wtedy też zginiemy. Tak właśnie mamy zrobione tutaj. Słyszałem jakiegoś zombiaka. No tak szybko. Dajcie suba, to wtedy będzie dzień. I to na zawsze. Cały dzień. A szkielet. Szkielety. Nie! Zginę. Aaa! Aaa! Zostaw mnie. Nie dotykaj mnie. Nie! Stary, ja chyba, ja chyba zginę nawet. Dobra, nie chcę tutaj żyć, ja wolę już zginąć od tego granitu. Wolę szukać granit. Gdzie jest granit? Mamy challenge jednak, żeby poszukać granit. Ja wolę przegrać ten challenge. Bo już widzę, co tu się dzieje. Mam jeden H P. Więc no. Nie wiem, gdzie iść.
Ja chyba poszukam wioski. A nie pójdę jakoś. Zostawię was na kilka godzin, nie? I ja tam widziałem z tyłu wioskę, ale też chyba pójdźmy sobie tam. Sprawdzimy, czy tam w ogóle jest jeszcze. A ja chwilę poszedłem jakoś jakieś dwieście kratek. No, nie mało. Jednego, jedno zwierzę wybijam, bo mi się nie chciało i dlatego właśnie mam taki... A! Mam taki trochę większy głodek. Wcale to nie było ustawione. A my mamy challenge trochę taki. Szukamy granitu. Tam jeszcze też jest wioska? Mm. Idziemy do tej wioski. Mm, mm. Szukamy diamentów. Sprawdźmy, czy tam niech będzie kowal. Ciekawe, czy jest tu kowal, kowal, proszę. Jest kowal, jest kowal! Szybko, spadajmy. Idziemy sprawdzić, czy tam są diamenty. Mm. Nie! Wygraliśmy challenge. Wygraliśmy challenge, ale musimy sprawdzić, czy granit oczywiście nas zabija. Więc widać, że szykuj się na granit. Dotknięcie granitu. Kopię się tutaj. Jest jakiś tutaj granit w ogóle. Jest granit! Wezmę go do ekwipunku. Nie!
Gracz Kubol.
Widzicie, nawet nie mogę się roz- zespawnować, bo ciągle mam ten granit w ręce.
Gracz Kubol.
No i przegra- <laughs> wygraliśmy challenge, ale przegraliśmy też go. Nara.